Tak jest, razem ze mną Andy, już zaraz biegnie świętować z kolegami. Jak smakuje ten tytuł mistrzowski? To twoje pierwsze mistrzostwo w karierze?
Tak, oczywiście smakuje. Super. Cieszymy się. Wiedzieliśmy od samego początku, że możemy to zrobić. Wiedzieliśmy, że jesteśmy najlepszą drużyną w tej lidze. Cieszymy się.
Czy spodziewałeś się, że kibice tak odpowiedzą na ten apel, że finały, tutaj ta hala będzie pełna?
Oczywiście, oczywiście. A ten klub, ten miasto ma duży potencjał na takie coś. Cieszymy się, że są z nami, cieszymy się, że mogą świętować z nami z taką <laughs> historią. No, dziękujemy wszystkim, kto dzisiaj był na meczu.
Dzisiaj znowu mieliście tą energię w grze, w którą widzieliśmy w pierwszych trzech spotkaniach. Była duża mobilizacja?
Oczywiście, oczywiście. Wiedzieliśmy, co chcemy zrobić. Chcemy zakończyć tą serię. Wiemy, że jesteśmy tutaj najlepszą drużyną. Wiemy, że nie mogą z nami grać. Nie obojętnie czy Śląsk, czy inni. Tak się wiedzieliśmy cały rok. Cieszymy się. Król może być tylko jeden.
Na koniec zapytam, chciałbyś zostać w Szczecinie?
Król może być tylko jeden.
Dzięki wielkie, uciekaj imprezować z innymi zawodnikami, bo tutaj trwa wielka impreza. My wracamy do naszego studia.
Król może być.